Yo, siemanko, z tej strony xGabsonx. Gość mi napisał, pozdrawiam cię, już nie pamiętam, jak się nazywasz, chyba Karol coś tam, yy, żebym nagrał Grow a Garden. Jako że na głównym koncie mam trzy B, hajsu i tak dalej, to stworzę nowe konto i się widzimy za chwilę. Jesteśmy na świeżym koncie, widzowie. I co? No i nie tylko będzie Grow a Garden na tym koncie, będzie jeszcze ukre- yy, Steal a Brainrot. No po prostu różne gry, bo na głównym koncie grałem w te wszystkie gry, no i jakby po prostu. Nie chcę. W sumie pokażę wam mój garden kiedyś, ale to później. Dobra, lecimy po marchewę. Oczywiście jestem baconem. Tak, wiem, wiem. Czemu? Dobra. Lecimy. I... Niech urosną, niech urosną. O, halo. O ja cię, ale mam lagi. Gościu, wiem. Głupola ze mnie robicie. Ej nie, no naprawdę. Proszę mi nie robić tutoriali. Aj, sorki, że mi zacina tak, ale naprawdę. Po prostu. Mi ja mam jakieś lagi. Mini lagi po prostu i, i, i nie wiem. Ale nieważne. Rzecz biorąc, grałem sobie. O, ktoś ma Moon Mango. To jest Moon Mango? Tak. De, y, to jest Brontosaurus. Mm. Dobra. Y, tulipanki będą O P później. W ogóle ktoś z was ma Burning Buddha, bo, Bluda, bo ja nie wiem. Ja po prostu nie mogę go zdobyć, tego Burning Buddha. Naprawdę. Dla mnie to jest normalnie zaszczyt. Albo to coś nowe. Nie wiem co to. To nowe po prostu. O, kolejny marchew. I na tym ta gra gówniana polega. O, jacie, sunflower. Naprawdę? Nie. Boże, idę sprzedawać nic. Yy, dobra.
Kolejne karoty, I love carrot. Carrot method to normalnie widzowie, ja, ja byłem trylionerem, ale, ale wydałem wszystko w rakuny. Nie, no nie. Jak chcecie, to dawajcie oferty na przykład za jakieś rakuny, nie rakuny, dragonfly. Jeszcze mam y, Shiny Silver Monkey'a, to za to może możemy się tradować, bo jakoś była na pięćdziesiątym Adżu, ale po prostu lepiej, żeby była shiny. Bo jest więcej warta i tego i da, i tak dalej. Więc no. Chcecie, dawajcie oferty. Karotki. Może później zmienię skina. Ale to dopiero później. Później. <gasps> Ja pierdzielę. Oj, przepraszam, ale, ale masywny. Ale masywny karot. Ale masywny. Masika. O jacie, ile euro. Ile euro. Ile dolców w sumie. Mhm. Dobra. Teraz zobaczysz. Powoli. Ło, jacie. No to większa sadzonka. Okej. Poczekajcie, cięcie. Ej, dobra, jestem już, widzowie. Tylko... <gasps> Jopi Didi. Czy wy to widzicie, co ja? Czy wy to widzicie, co ja? To. Jo, wo, wo, wo. To. Rainbow Strawberry. Czekajcie. Zamknę sobie drzwi. Już jestem. Jestem. Dosłownie po paru sekundach, ale dobra. Golden Carrot S. Nie, no jestem milionerem. To jest od zera do milionera. Sprawdźmy, ile taka strawberry kosztuje. Ojoł. A taki karot? Pewnie jest jakieś dwieście. trzy, czterysta prawie, trzysta osiemdziesiąt. Dobra, to z jakieś dwa koła mam prawie. No, tysiąc pięćset. Nie no, nice. Ogólnie jak na początek. Ej, to mi dobrze idzie chyba. Bo ja w tą dobre... Ja w tą grę dobry nie jestem. Jakoś.
O, ale nie no. Ja bym poprosił o jakiegoś fruta. O golden się respi w ogóle. Poprosiłbym o jakiegoś fruta. I co, no, no, no. Po prostu. Chciałbym wybić sobie szybciej. Wow. Tutaj gość ma fajny garden. Napiszę mu can I get one co co nut. Czy mogę jednego kokosa? Jakikolwiek, losowy gościu. Czekajcie. Zobaczymy, czy mi da. Dał mi kokosa. Jej! Ludzie, mam go w znajomych. Tego knypka. Jo. Serio, taki tani kokos. Myślałem, że będzie chociaż droższy. Dobra. Podczas odcinka pewnie, pewnie będzie to. Jo, ale Bon Blossom. To jest T-Rex? Czy Raptor? A Raptor, ja cię kręcę. Dobra, Orange Tulipek. No, daffodil. Może się jeszcze o coś spytam. Jakie tytany! Dobra, nie pytamy się o to. Bo po prostu nie. I tyle. O, co jest w seed shopie? Co jest w seed shopie, widzowie? Kaktusy. Jo, to by było dobre na początek, ale nie. W ogóle mam pierwszego znajomego. Więc fajnie. Oto ten knypek. Co tu mam? Fajny. Fajny ogródek, ale dżungla straszna. Tutaj to w ogóle co jest masywny ogród. Dużo strasznie miejsca jeszcze. Chicken Jockey jest w ogóle. Zazdroszczę Chicken Jockey. Bo on daje ci mutację Zombie Fight. O no. I tyle. Ta gra jakby Grow a Garden. To to na razie na ten odcinek moim celem jest zdobycie dziesięciu tysięcy mamony. Mamony. Nie będę żebrał, nie będę żebrał. Aż tak. Przynajmniej.
I w następnych odcinkach po prostu, no, będziemy tam grali dalej. Ja kupuję wszystko, co jest możliwe. No bo nie, że grzech nie wziąć. Strawberry, blueberry, wszystko nawalam, ja wszystko nawalam. Mnie nie obchodzi. Teraz karoty. Teraz karoty. Wszystko, teraz karoty. Teraz karoty. Dobra. Wszystkie są masywne. Z tego co widzę. Ojej, uhu. Uuu. Dobra. Lecimy. Lecimy tu. sześćset mamony. To jest... Jak to karota nie ma. Wszystko się wyprzedało. Oj, sorki. Au. pięć procent. I tak będę nagrywał. Bo wystarczy, że wejdę pod ładowarkę. I to tyle. A ładowarkę jeszcze tą najszybszą w moim domu mam obok siebie, więc mogę nagrywać dla was ile chcę ten odcinek. Ale kilogramowa strawberka. Ja nie, ja dogram bez Robuxu, nie doładuję ich za Chiny. Nie, po prostu nie. Ja chcę grać, zacząć jak normalny gracz i wszystko. Może czasami pożebram, ale no. Tak to... To nie, nie, nie będę żebrał. Bo pan Bekonek, xGabsonx dodatkowy, tak się nazywam. Możecie mnie dodawać. Chcecie, to możecie mi nawet dawać różne rzeczy w Grow a Garden. Następny odcinek to raczej będzie ze Steal a Brainrot. Ukraść Brainrota. Z nowego konta oczywiście. Bo jakby inaczej. I co?
Tomato. Gościu. Melon. Wszystko. Macchiato. To jest Burning Bud? Nie gadaj, że jest Burning Bud. Nie ma. Skąd? Może miał wcześniej. Please, no please. Blueberries. Jej. Jo. Ale mutant. Dobra. Przepraszam, widzowie. Dobra. Tu jest coś dla mnie? Ło. dwadzieścia tulipanków. Kupuję. Przecież tulipy. Ja, ja w nich będę mega bogaty. Nie wiem, ale naprawdę. Dla, dla mnie i dla mojego kolegi na początek tulipanki to były co? To było coś, co naprawdę jest takie fajne. Naprawdę. Pięć koła! Dobra. I ty. To ja kupuję sobie wszystko. Zszokowany. Jestem ceną. Ceną tulipanków. Jeszcze jak zabiorę te blueberries, nie blueberries. Nie rozumiem ludzi, co chcą mieć naj-, jak najładniejszy ogród. Ja chcę mieć wszystko nawalone i wygrywać w tą grę. No i siedem koła. Co jest grane? To nie są wszystkie kupione tulipki. Yy, dobra. Korny. Kupię. Co? No, no i tyle. Dobra, to akurat korny to sobie dam tu. Tutaj. Będę nagrywał częściej na pewno Grow a Garden. Bo dla mnie to jest jakby fajna gra. Ciekawa? Nie. <laughs> Ale jest spoko. Cel osiągnięty. Więc no co wam mogę powiedzieć? Fajnie. I tyle. Cel osiągnięty. Pierwsze dziesięć koła w parę minut. piętnaście minut już. Niecałe. dziesięć koła.
Dobra. Dobe, dobiję do tych, dobiję do jedenastu, dobiję do tego jedenastu, ale no. To było na dzisiaj tyle i bajo jajo.